Tak, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witamy.
Tutaj jest tak zwane ezo zza kulis. Podglądamy Państwa po podwójnej mocy, czy coś się zmieniło. Pani Madzia Zięba, jesteście?
<laughs> Nie, żyjemy, dzień dobry, <laughs> jesteśmy
A jesteśmy.
Dobrze.
cali, tak. Mimo różnicy zdań, jak podkreśla
Ezoteriusz też.
Tak, bardzo dobrze.
Ezoteriusz.
Była różnica?
<laughs> Była.
Była.
Tak, ale co, że, co, że, i że co?
Runy mówiły inaczej, tarot mówił inaczej.
Tak, ale, ale, ale tylko się nam czas przesuwał.
Ale punkty zbieżne były, były te same.
Mhm.
Czyli zdarza się czasami, że tarot nie idzie na to przysłowiowe piwo z
To nie, to nie tak.
Nie,
Tutaj chyba
runami.
nie.
chodziło o czas realizacji.
Czas, a to, to że, rzeczywiście czas to jest takie względne pojęcie jednak.
Tak, ale czas generalnie właśnie w kartach jest pojęciem względnym, także doszliśmy do, do... Mamy nadzieję, że pani, która dzwoniła, prawda, oddzwoni i nam...
Oddzwoni, powie nam o tym terminie, kiedy się spełniło, bo na pewno się spełni, to się na pewno spełni wszystko.
<laughs> tak, i nam powie, tak. Mhm.
Słuchajcie, no to czasami właśnie to jest interesujące, że wiadomym jest, że to nie jest tak, że siedzicie tu w podwójnej mocy i rozmawiacie tylko tak, żeby po prostu sobie przytakiwać, tylko jesteście profesjonalistami i trzeba tego, tych terminów po prostu pilnować, prawda?
Prawda.
Tak, a my przecież mówimy to z zaskoczenia zupełnie, prawda?
Z dzióbków sobie nie spijemy, nie spijamy, tak.
Spotykamy się, dostajemy problem i go rozwiązujemy od ręki, że tak powiem. Także wtedy mogą się pojawiać takie, wiesz, różne jakieś tam zawirowania.
No właśnie. Co więcej, ja na przykład czasami słyszałam od profesjonalistów, że jeżeli źle jest sformułowane pytanie,
Mhm.
O, tak, to jest bardzo ważne.
to karty mogą dziwnie odpowiadać i można jak gdyby te interpretacje nie do końca no, no, no czuć. Trzeba dobrze zadać pytanie, żeby ta odpowiedź...
Konkretnie, oczywiście, im bardziej konkretne pytanie, tym bardziej konkretna odpowiedź.
Tak.
Karty po prostu odpowiadają niemalże w pierwszej karcie. Wystarczy jedną kartę położyć i już jest odpowiedź na...
Ale generalnie wszystkie te układy, poza tym jednym układem mieliśmy wszystko z takiej podwójnej mocy, z potężnej podwójnej mocy.
Ale nasi widzowie już się nauczyli zadawać pytania, już się <laughs> nauczyli jak je formułować, już wiedzą, że trzeba i, i, i swoje imię, i datę urodzenia.
No fajnie. <laughs>
Także mamy cudnych widzów, którzy oglądają nas, którzy, którzy już są, kochają, tak.
Kochają nas, to jest ważne, a kochamy ich
A wy kochacie ich trochę?
Bardzo.
bardzo.
<laughs> No właśnie.
Dzisiaj tak wiosennie, chociaż tutaj Madzia mówi, że z Wrocławia piękna we Wrocławiu pogoda, wiosna, a u nas zima, ale wiosennie pozdrawiamy wszystkich.
We Wrocławiu po prostu wiosna, wiosna, tu jest biegun północny. <laughs> Pozdrawiamy z bieguna północnego.
Już niedługo. <laughs>
Ale wiosennie.
<laughs> Wiosennie, wiosennie.
Oglądajcie ezo T V, nasi wspaniali prowadzący do waszej dyspozycji cały czas.
Zapraszamy. Zapraszamy serdecznie.